Cześć, witajcie, ja jestem Bartek, rowerowewyprawy.pl. Jest już Was 500, w związku z tym na taką okazję rozpakujemy sobie to. Zapraszam. Merlin! Musisz się teraz skrobać. Jeszcze raz. Moi drodzy, 500 subskrypcji, jakże to minęło. Nawet nie wiadomo kiedy. Przyznam się szczerze, że zakładając ten kanał, nie myślałem o tym, że będzie to taki kanał, wiecie, jak typowe kanały YouTube'owe, które po prostu zbierają subskrypcje, lajki i tym podobne historie. Raczej skupiałem się na tym, żeby materiały, które tam zamieszczam, były w formie takiego poradnika dla uczestników wypraw, dla uczestników wycieczek, na których jeździłem. Trochę na zasadzie takiej, że jeżeli mam 100 tysięcy razy odpowiadać na te same pytania, to wolę nagrać jeden materiał i po prostu puścić komuś link, żeby sobie zobaczył dokładnie, jak się spakować, co przygotować, co ze sobą zabrać i tak dalej. Natomiast ponieważ ogląda Was coraz więcej, jest Was coraz więcej, no to ja poczuwam się do odpowiedzialności, żeby zadbać o to, żeby jakość tych materiałów była też coraz lepsza. No tak jak widzicie, mamy lepsze światło, mam nadzieję, że lepsze, lepszy dźwięk. No i postaram się też, żeby materiały merytorycznie były ciekawsze. Dzisiaj zobaczymy sobie, jak wygląda siodełko nowe Brooksa B17 Narrow. Mam je tutaj. Ono jest w takim standardowym opakowaniu, które już pozwoliłem sobie wyjąć, ale żeby unboxing był taki od podstaw, no to niech będzie. Mamy siodełko Brooks. Proszę bardzo, opakowanie wygląda tak. Ciach, ciach, tu nie ma nic więcej, więc to możemy pominąć. No i tutaj też nie ma nic więcej, więc to możemy pominąć. <clears throat> Oczywiście w środku jeszcze jest paragon, ale tego Wam pokazywać już nie muszę chyba. Siodełko B17 Narrow, czyli mamy to tutaj ładnie wygrawerowane nawet, czy jak gdyby nie wygrawerowane, tylko prasowane. B17 Narrow. Tutaj też a propos małe sprostowanie. Pod moją recenzją siodełka Brooksa mojego, tutaj gdzieś Wam się pokaże link. Ktoś z Was poprawił mnie, że wprowadzam ludzi w błąd, że to nie jest tak, że te siodełka są w dwóch, że jest więcej odmian i tak dalej, że nie jest tylko męska i żeńska. Sprawdziłem faktycznie, poprawiam B17 Standard, B17 Narrow i B17S. Takie znalazłem. Standard i Narrow to są wersje męskie, B17S to jest wersja żeńska. One się różnią wielkością, czyli B17, <clears throat> to już żeby tak od A do Z, B17 Standard, czyli moje siodełko, to 275 długie, 175 szerokie i 65 wysokie.
W przypadku wersji Narrow mamy 279 długie, 151 szerokie, 70 wysokie. I w przypadku B17S, czyli żeńskiej wersji, mamy 242 na 176 na 58. Także myślę, że mamy jasność. Oczywiście, jeżeli szukacie siodełka, zapraszam na stronę Brooksa. Nie sugerujcie się tylko i wyłącznie moją opinią. Jaką różnicę zobaczymy, kupując nowe siodełko? <clears throat> Oczywiście, po pierwsze, z takich rzeczy jeszcze, które dostajemy, to dostajemy saszetkę impregnatu oraz to, co widzicie tutaj, to jest klucz, on jest przyklejony, więc go nie będę ściągał, przyklejony tutaj i przysznurkowany tutaj. To jest klucz do podciągów, do tego miejsca. Tutaj jest taka specjalna śrubka, którą wyciągamy cały nosek do przodu. Demonstruję. Wyciągamy całą tą część do przodu, przez co napinamy z powrotem skórę, jeżeli stanie się zbyt miękka. W moim przypadku już tego dokonałem, bo siodełko już było zbyt miękkie, więc ono teraz jest takie, takie akurat. Ale rzecz, którą zobaczycie na pewno i odczujecie, jako różnicę między siodełkiem, który ma już powiedzmy 20 parę tysięcy kilometrów, a nowym, jest na słuch. Uwaga! Tak brzmi siodełko, które ma już 20 parę tysięcy przejechane, a tak brzmi siodełko, które tych kilometrów nie ma. Dla kontrastu tak brzmi mój parapet, a tak siodełko. Różnicy nie ma zasadniczo żadnej. Siodełka nowe, siodełka Brooksa będą siodełkami twardymi. Musimy to przyjąć na klatę. One potrzebują czasu do tego, żeby zmięknąć. I no, jeżeli będziecie, powiedzmy, oglądać sobie w sklepie na żywo i stwierdzicie, że ono się nawet nie ugina, to nie ma opcji, żeby po prostu było wygodne siodełko, no to i macie rację, i nie macie racji, bo na początku ono będzie twarde, natomiast ono zmięknie z czasem. Teraz ile tego czasu potrzebuje, żeby zmięknąć? Tak naprawdę odpowiedź jest zależy. Od dwóch czynników przynajmniej. Po pierwsze od waszej wagi, czyli od masy, jaka będzie siedziała, spoczywała na tym siodełku, a po drugie od terenu, w jakim będziecie jeździć, czyli im bardziej będziecie jeździć po szutrowym, nierównym, zróżnicowanym terenie, tym szybciej to siodełko będzie po prostu mięknąć. Jeżeli będziecie jeździć tylko i wyłącznie na szosie w takim siodełku, na takim siodełku, no to ono tego czasu będzie potrzebowało relatywnie więcej. W moim przypadku po około 2-3 tysiącach kilometrów to siodełko już było naprawdę przyjemnie miękkie. No 2-3 tysiące to jest kilka wypraw dla mnie, powiedzmy, nie wiem, no 5-6 wypraw, tak? Mniej więcej około 500 kilometrów.
Wypraw, wycieczek, jak zwał, tak zwał. I to siodełko już naprawdę było bardzo wygodne. Aczkolwiek po 1000 mniej więcej ono już zaczynało być wygodne. Przy czym mówiąc wygodne, mam na myśli to, że ono od samego początku dla mnie było wygodne, natomiast było czuć, że jest twarde. Natomiast sam kształt jest na tyle fajny, że nie miałem problemów z obcieraniem, nie miałem problemów z odparzaniem i tak dalej, to też mówiłem na recenzji, bo skóra jest materiałem śliskim, więc tutaj gdyby to siodełko broni się tym, że nawet będąc twarde, ono i tak moim zdaniem jest wygodniejsze niż niektóre siodełka żelowe, które są miękkie. Także moi drodzy, to dostajecie kupując siodełko. Polecam po zakupie potraktować je takim impregnatem, żeby ta skóra sobie troszeczkę nasiąknęła i żeby zaczęła się szybciej układać, szybciej mięknąć. Po jakim czasie będzie trzeba je podciągnąć? Nie wiem, no to już zależy po prostu właśnie od wagi i od tego, w jakim terenie jeździcie. Tutaj ciekawostka, moje siodełko ma 2,5 roku. Według rozmiarów to ma 279 mm takiej jak gdyby wyjściowej długości. To miało 275, czyli 4 mm więcej. No i teraz zobaczmy po tych 2,5 roku, mniej więcej postaram się tutaj równo je złożyć. Taka jest różnica. Ono jest około centymetr, no centymetr może z kawałkiem dłuższe już, czyli biorąc pod uwagę, że było 4 mm krótsze, no to około 1,5 cm ja już swoje podciągnąłem. 2,5 roku, 1,5 cm, a miejsca tutaj w tym gwincie jeszcze jest, no, myślę, że spokojnie na 10-15 lat. Także oczywiście ta skóra w pewnym momencie już nie będzie, znaczy będzie się rozciągać, ale ten proces też się gdzieś tam zatrzyma na pewnym etapie, przynajmniej taką mam nadzieję, że nie będzie aż tak szalało, bo w końcu nam braknie tej śruby. No ale prawda jest taka, że spokojnie na kilkanaście lat takie siodełko mieć będziecie. Także moi drodzy, wybierając dla siebie siodełko, pamiętajcie, oczywiście są też znaczniki, do jakiej pozycji to siodełko jest przeznaczone, bo też są różne rodzaje, czyli są szersze, węższe, z większym jak gdyby tym, to, nie wiem jak to nazwać, bardziej miejskim kształtem, bardziej powiedzmy turystyczno-sportowym kształtem. Także Brooks ma tych siodełek naprawdę sporo. Podsumowując, siodełka Brooksa zdecydowanie dalej, stale i niezmiennie uważam, że są warte swojej ceny. Teraz można znaleźć je za poniżej 400 zł już ceny. Żeby Wam nie skłamać, to chyba za około 370 parę złotych udało mi się kupić. Nie będę mówił nazwy sklepu, znajdziecie sobie sami, jeżeli będziecie szukać. Natomiast warto takie siodełka kupić. Zdecydowanie jest to kolejne siodełko Brooksa, które będę montował, także No to gdzieś też tam pokazuje, że po prostu te siodełka się bronią. Także moi drodzy, podsumowując, ja zachęcam, polecam. Dziękuję raz jeszcze za 500 subskrypcji. Cieszę się, że jesteście ze mną. Mam nadzieję, że materiały będą coraz ciekawsze dla Was. Napiszcie mi w komentarzu, co sądzicie o dźwięku, czy rzeczywiście było warto wydać te 240 zł na przejściówkę do GoPro, bo nie ukrywam, że po prostu oj, biłem się z myślami, oj, biłem, mówię, kurde, 2,5 stówy za taką pierdółkę, gdzie żadna inna nie pasowała, tylko musiała być do GoPro. No ale napiszcie, czy przynajmniej było warto, żeby na moim serduszku było troszeczkę lżej. Dzięki serdeczne za oglądanie, do kolejnego materiału, pozdrawiam Was, cześć!